Witam serdecznie w czwartą niedzielę Adwentu słowami, które są hasłem tygodnia. Czytam je z listu apostoła Pawła do Filipian z 4 rozdziału w wierszach 4 i 5. Radujcie się w Panu zawsze. Powtarzam, radujcie się. Pan jest blisko. Moi drodzy, myślę, że bardzo często jesteśmy ludźmi smutnymi, jesteśmy smutnymi chrześcijanami. Nie mamy w sobie radości, nie mamy w sobie jakiegoś życia, jakiejś energii, jakiegoś entuzjazmu, który by napędzał naszą codzienność. Jesteśmy smutni, jesteśmy zgorzkniali. Weźmy sobie do serca to wezwanie apostoła Pawła. Radujcie się, radujcie się w Panu. Powtarzam, radujcie się, cieszcie się. Cieszcie się, bo Pan, wasz Zbawiciel, Zbawiciel każdego z nas jest blisko. Jest blisko nas. To nie tylko ten czas Adwentu, 4 niedziel oczekiwania na kolejną pamiątkę narodzin Pana Jezusa. Święta Bożego Narodzenia są świętami radości, przynajmniej takimi powinny być. Nie świętami poddenerwowania, irytacji, patrzenia, czy coś wyjdzie, czy nie wyjdzie, czy zdążymy, czy nie zdążymy. Ale przecież każdy dzień może być świętem, bo przecież codziennie zmartwychwstały, nowonarodzony w Betlejem przychodzi do nas. Radujcie się. Radujcie się w Panu zawsze. Powtarzam, radujcie się. Pan jest blisko. W jaki sposób Chrystus jest blisko nas? Moi drodzy, kiedy składamy ręce do modlitwy, kiedy czytamy Boże Słowo, kiedy wzajemnie sobie z miłością pomagamy, kiedy przystępujemy do sakramentów, kiedy jesteśmy w społeczności wiary, Pan jest blisko, tylko trzeba nam otworzyć się na tę bliskość. A tak często jesteśmy smutni, bo jesteśmy zamknięci, jesteśmy zakleszczeni. Dlatego niczego nie odczuwamy, nie jesteśmy w stanie być ludźmi, którzy żyją, tylko udajemy. Udajemy, że żyjemy, udajemy, że coś robimy, a to wszystko nie przynosi nam żadnej satysfakcji, żadnej radości. Czas już otworzyć się na tę Bożą rzeczywistość. Chrystus przychodzi do każdego z nas. Otwórzmy się na to. Pozwólmy Chrystusowi działać w naszym życiu. Nie uciekajmy. Nie mówmy, że Go nie potrzebujemy. On jest blisko każdego z nas. Czy tego chcemy, czy tego nie chcemy. Ale chciejmy tego. Zróbmy sobie taki bożonarodzeniowy prezent. Chciejmy nowonarodzonego w naszym życiu. Chciejmy Chrystusa, naszego Zbawiciela w naszym życiu codziennie. Nie szukajmy wymówek. Nie mówmy, że nie potrzebujemy.
Nie bądźmy smutnymi wyznawcami Chrystusa. Nie bądźmy smutnymi ludźmi, ludźmi bez nadziei. Pan jest blisko. Niechaj ta bliskość Chrystusa nas otacza, żebyśmy potrafili tę bliskość odczuwać, przeżywać, żeby ona nas wzmacniała. Tego, moi drodzy, Wam życzę w tą ostatnią niedzielę Adwentu. Amen. Zostańcie z Bogiem.